지금은 이 자동차가 얼마인지 잘 모르지만 알게 되면 나중에 말해줄게.
Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem. Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem. Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem.
Teraz nie wiem dokładnie, ile kosztuje ten samochód, ale powiem ci później, jak się dowiem.
지금 우리가 어디에 있는지 말해줘.
Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy. Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy. Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy.
Powiedz mi, gdzie teraz jesteśmy?
춥다는 사실을 알게 되면 따뜻하게 옷을 입게 될 거야.
Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej. Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej. Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej.
Wiedząc o tym, że jest zimno, powinieneś się ubrać cieplej.
나는 이 박물관이 가볼만 하다는 건 알겠는데 가이드는 그 이유를 말해주지 않았어.
Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego. Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego. Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego.
Wiem, że warto odwiedzić to muzeum, ale przewodnik nie powiedział dlaczego.
심각한 사고가 있었다고 친구들을 통해 알게 되었어.
Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek. Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek. Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek.
Dowiedziałem się od kolegów, że miałaś poważny wypadek.
누가 수영할 줄 알아?
Kto umie pływać? Kto umie pływać? Kto umie pływać?
Kto umie pływać?
나의 친구 마렉이 수영을 아주 잘 할 줄 알아.
Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać. Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać. Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać.
Mój kolega Marek umie bardzo dobrze pływać.
어떤 노래를 부를 줄 알아?
Co umiesz śpiewać? Co umiesz śpiewać? Co umiesz śpiewać?
Co umiesz śpiewać?
선생님께서 노래를 가르쳐 주셔서 폴란드 노래를 부를 줄 알아.
Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać. Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać. Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać.
Umiem śpiewać polskie piosenki. Moja nauczycielka uczyła mnie śpiewać.
누가 이 셔츠를 다릴 줄 알아?
Kto umie prasować koszulę? Kto umie prasować koszulę? Kto umie prasować koszulę?
Kto umie prasować koszulę?
나의 어머니가 다림질을 하실 줄 알아.
Moja matka umie prasować. Moja matka umie prasować. Moja matka umie prasować.
Moja matka umie prasować.
언제부터 영어로 말할 줄 알게 되었어?
Od kiedy umiesz mówić po angielsku? Od kiedy umiesz mówić po angielsku? Od kiedy umiesz mówić po angielsku?
Od kiedy umiesz mówić po angielsku?
오래전부터 영어로 말할 줄 알았어.
Umiem mówić po angielsku od dawna. Umiem mówić po angielsku od dawna. Umiem mówić po angielsku od dawna.
Umiem mówić po angielsku od dawna.
가장 잘 만들 줄 아는 것이 뭐야?
Co umiesz robić najlepiej? Co umiesz robić najlepiej? Co umiesz robić najlepiej?
Co umiesz robić najlepiej?
나는 초상화를 제일 잘 그릴 줄 알아.
Najlepiej umiem rysować portrety. Najlepiej umiem rysować portrety. Najlepiej umiem rysować portrety.
Najlepiej umiem rysować portrety.
엄마, 케이크 만들 줄 알아요?
Mamo, umiesz robić ciasto? Mamo, umiesz robić ciasto? Mamo, umiesz robić ciasto?
Mamo, umiesz robić ciasto?
아쉽지만 케이크는 못 만들어.
Niestety nie umiem robić ciasta. Niestety nie umiem robić ciasta. Niestety nie umiem robić ciasta.
Niestety nie umiem robić ciasta.
누가 배구를 할 줄 알아?
Kto umie grać w siatkówkę?
Kto umie grać w siatkówkę? Kto umie grać w siatkówkę?
Kto umie grać w siatkówkę?
나의 여자친구는 배구를 아주 잘 할 줄 알아.
Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę. Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę. Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę.
Moja dziewczyna umie dobrze grać w siatkówkę.